Siemanko widzowie, jestem Krzychu, a dziś słuchajcie, będzie oczywiście kolejny odcinek z BeamNG Drive. No i w tym odcinku, jak co każdy odcinek, naprawimy sobie oczywiście samochód, bo jesteśmy przecież blacharzem, lakiernikiem i człowiekiem orkiestrą. No. Proszę bardzo. Tylko nie wiem, czy tutaj nie ma blacharstwo, ale to usunęli, tak? No, w aktualizacji ostatniej. Dobra. Nie przeciągam, tylko trzeba lecieć. No, dzisiaj jest nowy samochodzik. A mianowicie T4. Tylko że nie... Kurde, ale jestem utalentowany w jeżdżeniu lawetą. Tylko że nie taka zwykła T4. Nie, nie, nie. To jest T4 z silnikiem VR6. Ale jestem utalentowany dzisiaj w jeżdżeniu lawetą. Jak komuś to nic nie mówi, to no dobry silnik. Tak w skrócie. Jak ktoś nie ogarnia i tak dalej. <clears throat> To w skrócie dobry silnik. Mocny. Wagenowski, a ja wageniarz. No. Nie, coś nie mówię wageniarz, tylko waginiarz. O. Waginiarz. Tak. No a tutaj właśnie sytuacja, jaka tutaj właśnie jest z tym wypadkiem, to to, że no jechał sobie jakiś dzieciaczek hulajnogą elektryczną, no i wiadomo, wymusił, tak jak teraz dużo tych przypadków jest z tymi hulajnogami elektrycznymi. No to i u nas na wiosce tak się stało. No i musimy jechać, nie? Po ofiarę tego wypadku. No podobno tam grubo dostał. No chciał ten, wiadomo, ten kierowca nie hulajnogi, tylko samochodu, chciał wiadomo ominąć tamtego, ale przy omijaniu wpadł w poślizg, bo to zaraz zobaczcie jaki samochód, ale fajny. Wpadł w poślizg, no i wywalił w ścianę, bo tam obok taka jakby ściana tutaj jest. I wywalił w tą ścianę. Dlatego, no stało się jak się stało. Czego mi zgasł? Halo? A czego tu nie ma kół? Halo? A patrzcie, jak on przyspiesza ten Volkswagenik. Patrzcie, wylicznik wam dam. Jak już się wkręci na obrota, to już idzie. Co tam się z lawetą stało? Halo? No. I tutaj mamy całą tą, no, brygadę pancerną.
Tak. A no i tak, dzisiaj mamy nową lawetę. Dodali sobie na Modlanda. Niesponsorowane jak coś. Dodali nową lawetę. Tak oło. A ostatnio szukałem sobie lawet, więc patrzę, o, nowe lawety. No i super. Mamy nowe lawety do odcinka. No i to mi się podoba, nie? Nowa lawetka. No i wszystko jest G. Nie no, ogólnie mod fajny. Na tą tę czwóreczkę. Szyby wszystkie cyk cyk. Tutaj drzwi otwierane, zamykane, maseczka, wszystko. Fiu, fiu, fiu jest. Tutaj cały środek, wiadomo. Jak to się rozkłada, bo nawet jeszcze tej lawety nie testowałem, tak szczerze wam powiem. Pobrałem i od razu film nagrywam, nie? Więc nie wiem, co tu, z czym się je. No o, jak w każdej lawecie się otwiera. Tylko tą kredką pasowałoby tak szczerze odjechać, bo tu mi trochę przeszkadza ta kredka. O kurde, ale walnęły te drzwi. Perfekt. Perfect. Perfect. No naprawdę perfect. No tu też mamy ładną tę czwóreczkę. Tylko tym razem policyjna. Tę czwóreczka. Tu zamykamy. Tutaj bagażnik też zamykamy. Musimy sobie odjechać, to nam będzie prościej wyjechać. Tym Mercedes. No właśnie, co za samochód? Mercedes. Czy to za klasa? Cele. Cele, dobrze? CLS 63 AMG, czyli no fajny samochodzik. V8 na pokładzie. Tu wyłączamy koguty. Ale motor zdrowy, jak to idzie. I na ręcznym. Cyk, parkowanie. No, trochę źle zaparkowałem, trochę nie w miejscu parkingowym, ale to taka jest tylko taki malutki szczegół. Tak szczerze. Dobra, elegancko. Gasimy. Tutaj cyk, cyk, wszystko. Proszę bardzo, jak ładnie zaparkowane. No, z prawej strony trochę więcej miejsca jest, ale to taki tylko mały szczegół. No. No i się wciąłem w lawetę. Nie no, mega. <clears throat> Mega informacja. O, tu nawet hulajnoga leży. Strzępy tej hulajnogi raczej. Jak ona ciężka, ta hulajnoga. Idziemy do murka ją.
Zamykam bagażnik w Mercedesie. Mercedesie. O, gada ładnie. Powinniście słyszeć jak coś. Maśnie gada, maśnie. Nie wiem, czego ja trzymam sprzęgło, jak to przecież jest automat, nie? Ale tak dla zasady. O kurde, tutaj koło jest zrąbane całkowicie. Czyli musimy na wstecznym jechać. Czy wiecie, no o tak na wstecznym, tak. Dobra. O kurde. No to zrobiłem ładnie, ładnie zrobiłem. No kurde, jak mi ta myszka już wkurza. Dzisiaj mi nie chciała baterii przyjąć na pokład. Dopiero musiałem nowe baterie brać, bo tak zawsze do myszki to biorę takie już wyzymane, takie wiecie, już. Już używane te baterie zawsze biorę do myszki, bo mi szkoda nowych brać. Dzisiaj musiałem wziąć nową, bo przecież ta myszka jest, dzisiaj była tak łaskawa. O kurde, Volkswagen odpalił. Ty, a pan to stoi może, co nie? Dziękuję. Gdzie Volkswagen odpalił. Wiecie, <clears throat> przy wjeżdżaniu Mercedesem odpalił Volkswagen. Mega informacja, mega. Mega podobająca mi się. Tak, dobra, wsadzamy go na tą lawetę. No, widzę, że to jest ciężki przypadek dosyć. No, ciężki przypadek, no. Bo on się podnosi skubaniec razem z lawetą. A to dosyć źle. No jazdy się poprzeginały, ale może go nam się uda tu wsadzić na tą lawetę. Przynajmniej taką mam nadzieję. Bo na razie to widzę, że się wciął. Dosyć bardzo zawzięcie. No jaki ten Mercedes jest zawzięty, no. Jak się wciął w tą lawetę. Dobra, ja go wezmę w inny sposób. Po prostu go podczepiamy na wysokość, nie wiem jaką jeszcze, ale podczepiamy go na taką wysokość jakąś... No na wysokość powiedzmy, że lawety. I później go tylko opuszczamy na tą lawetę. To jak nie chce się po prostu samochód wczepić. Wiem, trochę nierealistycznie, ale to no rozumiem. No, nierealistycznie, ale działa. To najważniejsze.
A tak go widzę podczepiamy. I patrzcie, tak go bierzemy. Cyk i później go tylko na lawetę, tylko trzeba dobrze lawetą podjechać. I tylko później go opuszczamy na lawetę i jesteśmy ustawieni, nie? No. Taki jest plan. A po co ja w ogóle odpalam? Halo? Przecież to wystarczy zrobić tylko taki myk. O kurde. Postawiłem lawetę na samych najazdach. Nie no, spoko. Stop. Dobra, bo tutaj musimy... No właśnie, tutaj będzie teraz problem, żeby tą lawetę idealnie wziąć pod tego Mercedesa, żeby on tylko sobie wskoczył, żeby tylko... No. Opuszczałem powolutku. Powolutku chciałem, ale dobra. Okej, jak nie chciał powolutku, to jego problem. Ja chciałem powolutku, bez stresu, a ten Mercedes Sharp i zleciał sam. I tyle, i po ptokach. Dobra, ale przynajmniej mamy go załadowanego. Stawiał trochę opór, no nie powiem. Dosyć oporny był. Jeśli chodzi o ładowanie na lawetę. Ciężki przypadek, oj ciężki przypadek, proszę pana. Bo teraz tak zawalać nie możemy, bo przecież, no... Zapomniałem, że to nie dieselek, tylko to jest benzynka. Dieselka to sobie można same sprzęgło odpuszczać, żeby ładnie pojechał sobie ze startu. A benzynkę to trzeba trochę gazem już. No, taki protip. Staram się nie dowalać, żeby ten Mercedes nie spadł, bo przecież on jest nieprzypięty. Nie wiem, czego go nie przypiąłem, ale go nie przypiąłem. Wiem. Jestem tego świadomy, że on jest nieprzypięty. Ale może dojedziemy, bez przypinania dziada. No, piąteczkę i się będziemy tak toczyć na tej piątce. No, 40 się będziemy tak toczyć i dojedziemy na spokojnie. A teraz widzę, ja w ogóle gazu nie dotykam. Mogę sobie, wiecie, tak sobie odejść. Proszę ja was bardzo. Tylko sobie ręką biorę, kieruję. I on se jedzie sam. Tylko, proszę pana, proszę nie gasnąć. No, na jedyneczce sobie pojedzie. Elegancko, dobra, dam mu trochę, bo... Strzał ze sprzęgiełka.
Idzie. VR6 robi robotę. Trzeba się ładnie wkleić w zakręt. Tylko teraz te nieszczęsne znaki, żeby oni nie zahaczyć. Bo... Dobra, nie jadę tędy. Jadę tak, na skróty. Przez pole. A co? Dobra. Tyk, ręczny. Gasimy. A patrzcie, jak się ładnie szyby otwierają. O, widać? Widać, jak się ładnie szybko otwiera. I teraz cyk, druga szybka. A tamta co, nie działa? Dobra, nieważne, to nie jest recenzja modów na dzisiaj. Może inny film. Jakbyście chcieli z recenzji modów jakiś film, to śmiało piszcie, ja wam podam jakby te mody i recenzję zrobimy. Po prostu, które mody są warte pobierania, które nie. Bo są na takie, że no nie warto ich pobierać. No niestety takie są. Zbagowane niektóre. I to nawet sporo takich zbagowanych jest, tak szczerze. Dużo takich, wiecie, na przykład wszystko jest super, sikalaka fą z zewnątrz, ale środek macie, wiecie, taki jakby ktoś go wypluł. Taki wypluty ten środek w ogóle, tekstury brzydkie i tak dalej. Tak jak w tym Mercedesie są ładne tekstury, nie? Zobaczcie. Ale są takie mody, na przykład Fiat Multipla, na Modlandzie na przykład, która jest po prostu no ściekiem, no bo no, wszystko jest w niej złe. Środek jest zły. Tu ma jakieś w ogóle hitboxy, ma hitboxy. Mówię w języku teraz Fortnite'owym. Tutaj jakby kropki ma i no nie ma... Tak jak tutaj macie kropki, wiecie, na równo z tym, to tam kropki są jakoś tutaj o tak wyjechane, powiedzmy. No o tak tam jest, naprawdę wam mówię. Szczerze. Dobra, tu już chyba więcej nic nie działa. Tylko trzeba założyć części. I trzeba go będzie pojechać wytestować tego Mercedesika, ale ładny, AMG CLS 63. O, już zobaczymy sobie silnik. Wow! Beautiful! Dobra, zamykamy.
Dobra, zakładamy części. Jedziemy na jazdę testową. Na początku delikatnie, na początku go nie będę dusił. Ale on chce jechać, on bardzo chce jechać. Tak dam połowę gazu. O kurde, ale on ma mocy. Mercedes. A bo on kontrolę trakcji ma wyłączoną. To dlatego mi tak on idzie. Dziad jeden ufolu. No, ale boczkiem też się rwie. Tylko ma skręt mały, ciężko nie z nim latać. No i długa limuzyna, ciężka. I tył lekki, co nie? To tak trochę jak latanie bokiem Mustangiem. No ale Mustang bardzo wyciąga dupę, tak szczerze. Ja wam mogę z doświadczenia powiedzieć, że Mustang bardzo wyciąga tył. Bo ma bardzo lekki tył i ciężki przód. Przynajmniej Gietek. Dobry ten Mercedes. Mercedes. No. Przejdziemy sobie tutaj pęteleczkę. Taką ładną. Tutaj w lewo i tu go możemy teraz depnąć. Teraz gaz był jak coś, tylko kontrola trakcji jakby. Kontrola trakcji i stabilizacji teraz wariuje, bo wiadomo. Naprawdę mu daję teraz full gaz. No i stabilizacja go utrzymuje ładnie. Ładnie chroni przed tym, żeby nie wywalić w ścianę. Co się z kołem tylnym stało? Halo? Bo coś mi krzywo jechał. Nie wiem, ale nieważne. Dobra. Wracamy na bazę. Czekajcie, tylko sobie robimy ładną nawrotkę. Nawrotka w ładnym stylu, a nie jakieś cofanie tam. No, jakiś babciowy styl. To się tak robi. A teraz smażenie laka. No, smażenie laka też bardzo ładnie temu Mercedesowi idzie. No. No dobra widzowie, to by na dzisiaj było wszystko. No i co, jak wam się podobało, dajcie sobie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!